Wasze typy na moje sławne sobowtóry i co najlepsze, w zestawieniu są dwaj mężczyźni. Pierwsza, aktorka Florence Pugh. I muszę stwierdzić, że poza moim wysokim czołem, to tu naprawdę dużo rzeczy pasuje. Następna jest Blake Lively. Jestem mega fanką Plotkary. Miło mi, chociaż nie sądzę, żeby tu było dużo podobieństwa. Później mamy Kasix i tu myślę, że zgadzają się na pewno dwie rzeczy. Po pierwsze czoło, a po drugie to, że nie nakładamy za często jakiegoś mega widocznego makijażu. Przy następnym się trochę zdziwiłam, ale Kate Winslet i szczerze, no to mamy, myślę, trochę podobieństw. Następne porównanie jest bardzo szczegółowe. Chodzi o konkretną postać z filmu, czyli o Jo, graną przez Saoirse Ronan. Chyba tak to się czyta, z Małych Kobietek. I myślę, że tutaj dużo rzeczy gra, a najbardziej y, umęczony wyraz twarzy. <laughs> I creme de la creme tego porównania, czyli męskie sobowtóry. Pierwszą jest skoczek Dawid Kubacki. <laughs> Na pewno się zgadzają oczy. I ostatnie, najlepsze. W życiu bym sama na to nie wpadła, ale wypatrzyliście, że jestem podobna do Adama Mirka. Ale coś w tym jest moim zdaniem.